Po raz drugi w tamtym roku robiliśmy test. Pomysł urodził się z tego, aby dotrzeć do jak najmłodszej grupy osób. Widzieliśmy wypełnienie w stowarzyszeniach, fundacjach, w organizacjach pozarządowych, które dobrze sobie radzą, które umieją sięgać po pieniądze i rozliczać, ale szukaliśmy pomysłu do tego, aby dotrzeć do grup nieformalnych skierowanych do młodzieży. Wiemy, że 16-, 17-latek, 18-latek no nie zawsze jest, nie działa w jakimś stowarzyszeniu. Bardziej często są to grupy nieformalne, grupa znajomych, grupy tematyczne i w tamtym roku zrobiliśmy test w czterech obszarach, wyłaniając operatorów, którzy tak naprawdę zapewnili pełne formalności dla młodzieży. Oni mieli tylko wymyślić pomysł i dostać na to 4000 zł, przynieść prosty wniosek do urzędu, a całą papierologią zajmowało się czterech operatorów. Okazało się, że sprawdziło się to idealnie. Mieliśmy ponad 120 inicjatyw w różnych częstotliwościach i w różnych grupach, między 20 a nawet pół tysiąca osób, więc w tym roku nie tylko powtarzamy, ale zwiększamy kwotę do 750 tysięcy złotych i dodatkowo dokładamy piątego operatora. Więc jak widać, inicjatywa się rozrasta i mam nadzieję, że jeszcze większa ilość osób, młodych ludzi zaangażuje się w ten projekt, a co za tym idzie, w następnych latach już bardziej sformalizowani, już jako ci liderzy tych grup nieformalnych będą zakładali stowarzyszenia lub brali udział w pozyskiwaniu środków stowarzyszeń, które gdzieś wokół ich miejscowości czy wokół ich środowisk funkcjonuje.